Dom średniowiecznego szewca odkopali prawdopodobnie archeolodzy w Chęcinach. W dobrze zachowanych piwnicach odkryli między innymi skórzane buty i pokrowce na noże, drewniane naczynia, a nawet jajko. Wszystko ma przeszło pół tysiąca lat.
A ile w takich butach można było pochodzić?
Krótko niestety.
Choć można było w nich pochodzić krótko, to z całą pewnością przetrwały bardzo długo. Archeolodzy szacują, że mają przeszło pół tysiąca lat.
To nie ulega wątpliwości, że jest fragment dużego <laughs> średniowiecznego buta szpiczastego.
Oprócz średniowiecznych butów archeolodzy pracujący na chęcińskim rynku znaleźli wiele skórzanych pokrowców na noże i drewniane miski.
One by się na pewno nie zachowały, gdyby nie były we wnętrzu, ja tego zaraz Państwu opowiem, we wnętrzu obiektu.
W tym miejscu najprawdopodobniej znajdował się zakład szewski lub kaletniczy i choć zostały po nim tylko piwnice, to archeolodzy nie mają wątpliwości. Sposób budowania nie odbiegał od ówczesnego europejskiego standardu.
Znaczącym ośrodkiem miasta królewskiego, skoro jest takie budownictwo wkopywane w ziemię, na ramię, z piękną, z piękną ceramiką.
Trudno szukać w Świętokrzyskiem tak dużej ilości cennych znalezisk w jednym miejscu, pochodzących z przełomu czternastego i piętnastego wieku.
W tak dobrym stanie materiałów organicznych jest bardzo niewiele. No najlepiej o tym świadczy porównywanie chociażby tego, co tutaj jest znajdowane, do olbrzymiej ilości materiału organicznego pozyskiwanego z takich miast średniowiecznych jak chociażby Gdańsk czy Płock.
Trudno też wycenić wartość znaleziska, w przeciwieństwie do strat, jakie urząd ponosi w związku z opóźnieniami w pracach przy rewitalizacji rynku. Budżet został przekroczony już o kilkadziesiąt tysięcy złotych.
Z jednej strony radość, duma, a z drugiej strony obawa, że tego typu odkrycia spowalniają nam i mogą zachwiać terminy oddania inwestycji.
Zniecierpliwieni są też mieszkańcy i właściciele sklepów działających wokół rynku.
Jest uniemożliwiony w ogóle dojazd do rynku i objazdy są takie trochę słabe, więc to wszystko przeszkadza w komunikacji w Chęcinach.
Teraz cenne znaleziska trafią najprawdopodobniej do któregoś ze świętokrzyskich muzeów.